Siemanko, dzisiaj jesteśmy na kwadratowej demolce, której za bardzo już nie można nazwać demolką. Nikt się nie trzymał, no, nie trzymamy się zasad serwerowych, ponieważ stwierdziliśmy z Freezem, że po prostu na tym serwerze, co teraz mamy, poćwiczymy sobie budowanie. I jak zakupimy serwer z pluginami, wtedy zrobimy normalny serwer na zasadach kwadratowej masakry. Ewentualnie dodamy trochę więcej pluginów i wszystko będzie ok, będzie się fajnie grało. A na razie, tak jak już powiedziałem, budujemy sobie i tyle. Tak więc mamy jeszcze pomysł, bo tak jak z tego co pamiętam wspominałem w którymś z odcinków, jak skończymy serię, tak, moja robota, taki mały skwerek, że jak skończymy serię z kwadratowej demolki, którą chcemy poprowadzić razem z wami, najlepiej z osobami, które nagrywają na YouTube'a i są w miarę ogarnięte, to będziemy w tym samym czasie na serwerze Hamachi budować mapę serwerową, która będzie otwarta dla wszystkich graczy. Tylko oczywiście będziemy musieli kupić większy serwer, a na razie nie mam pracy, a poszukuję dorywczej, żeby jakoś utrzymywać na początku ten serwer. Później będziemy liczyli na was. Oczywiście nie w sensie, że będziecie nam przelewać cokolwiek na konto, tylko po prostu jak będziecie chcieli kupić jakieś itemy, to będziemy mieli sklep serwerowy i będzie można z łatwością kupić na nim jakieś diaksowe EQ lub coś w tym stylu. Okej, co jeszcze mogę powiedzieć? Właściwie oprowadzę was po tym, co wybudowaliśmy tutaj z Freezem, Tristo, no i w zasadzie tylko z nimi. Więc tak, po pierwsze, to była pierwsza moja budowla, jeszcze bez netherowych cegieł i bez netherowego wszystkiego. Był tylko jeden domek, właśnie ten. Tu miałem łóżko. W skrzyni jeszcze trochę itemów mam. To są wszystko moje pieski, jeden nie wiadomo gdzie się podział. Miałem ich 5. Tak, później stwierdziłem, że dobuduję sobie farmę. No to wybudowałem sobie te mury, też były z kobla. Zrobiłem sobie drzwi na 3 strony świata. I zrobiłem tutaj farmę, żeby było coś do jedzenia. Później dobudowałem sobie tą wieżyczkę i ten budynek, który miał służyć jako magazyn. Oczywiście wszystko ogrodziłem sobie tutaj kaktusami, więc pająki mi nie przeszkadzały. A na dole zrobiłem sobie kopalnię, do której nie będziemy schodzić. Później stwierdziliśmy z Freezem, to znaczy zaraz po tym jak zbudowałem sobie jamę tuż koło spawnu. Dosyć fajną jamę, przynajmniej mi się podoba. Ciasna, ale własna.
Bardzo śliczna według mnie, jak na taki mały budynek. I na dole farmę. Też w miarę fajna. Tak. I zaraz po zbudowaniu tej oto farmy stwierdziliśmy z Freezem, że a, co się będziemy, wybudujemy sobie na kreatywie tylko i wyłącznie ruiny. Takie jak na przykład ta wieża zawalona. Nie jestem za dobry w budowaniu, bardziej się specjalizuję w parkach, więc tutaj jakieś ruiny domku i tam jeszcze mamy szałas na pustyni, koło którego są pająki. No. Ale później napisałem do Freeza, czy on do mnie, już nawet nie pamiętam, że a skoro już używamy tego game moda, to po prostu sobie poćwiczmy na tym serwerze, jak budować i co budować, bo na przykład na stałym serwerze, który będzie udostępniony dla was, na 100% będą takie drogi. Tylko nie wiem, czy z płotkami, czy bez płotków. I na 100% koło miasta będzie ustawiony taki mur, ewentualnie tylko wieżyczki, ale raczej będzie taki mur, ponieważ mi się on bardzo podoba. To znaczy nie jest jakiś taki mega, ale jest jednak fajny. Tylko nie wiem, czy na serwerze zrobimy fosę, czy bez fosy, bo nam się zapewne nie będzie chciało za bardzo. Tak, wracając do oprowadzania. To jest domek Freeza, w którym mieszkał na samym początku. Na samym początku był cały koblowy, później zrobił tylko koblowy dach i tak jakoś wyszło. Mówisz, tak, Freez mówi, że tutaj zbudował karczmę. Nie wiem. Napiszcie, co o tym sądzicie. A to jest domek brata Freeza, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, jaki miał nick, więc nie powiem, żeby się nie pomylić. Okej, a teraz takie sprawy z budowlami. Poszukujemy na stały serwer ludzi, którzy dobrze budują, którzy pomogliby w stworzeniu serwera udostępnionego wszystkim graczom, którzy będą chcieli na niego wejść. Będzie oczywiście strona, będzie mapa, jak będziemy grali w kwadratowej demolce, której nazwa się może zmienić. A, i jeszcze jedna sprawa. Na stały serwer potrzebujemy od was nazwę na ten serwer. Nie mamy pojęcia, jak go nazwać. Ja myślałem o czymś z greki, łaciny lub z angielskiego, ale bardziej tak greka i łacina by mi podpasowała, ponieważ takie nazwy serwerowe są bardzo rzadkie, jeśli w ogóle jakiekolwiek istnieją.
Czy coś jeszcze mam do przekazania? Nie, chyba nie. Jeśli coś będzie jeszcze do przekazania, to znajdziecie to na kanale Freeza, do którego będzie link umieszczony pod moim filmikiem. Tak, i tak jak mówiłem, piszcie mi pod filmikiem, tym filmikiem tylko i wyłącznie, czy nagrywacie na YouTube'a i czy chcecie się dostać na kwadratową demolkę. Serwer będzie miał prawdopodobnie tylko 10 slotów, ale zawsze lepsze coś niż nic. Poza tym nie potrzebujemy zbyt wielu osób, bo i tak będzie ograniczone budowanie do jakiejś tam odległości. Nie wiemy jeszcze, jak nałożyć takiego kuboida, jaki jest na przykład na kwadratowej masakrze. Jeśli ktoś z Was wie, może mi to napisać, też pod filmikiem, ewentualnie na prywatnej wiadomości. Ja to przekażę Freezowi, który jest odpowiedzialny u nas za pluginy i wszystko jakoś zrobimy, więc tak. Pożegnam się z Wami przy tej pięknej krówce, która mi ucieka. Chodź tu. No. To się nie pożegnamy. Dobra, no to... <clears throat> Gdzie jest F5? Hello. Tak, mam głowę zombiaka na sobie. Tak więc, co mogę powiedzieć? Zapraszam do komentowania, najbardziej, do łapkowania oraz, jeśli Wam się podobają moje filmiki, do subskrypcji oraz do zajrzenia na kanał. Tak więc, na razie, hejo, pa, na razie.